Za chwilę wysłuchasz relaksujących bajeczek świątecznych. Jeśli polubisz ich bohaterów, możesz spędzić z nimi więcej czasu, pobierając dodatkowe materiały, łamigłówki, kolorowanki i zabawy. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Przyjemnego słuchania! Świąteczny wieczór. Staś, jak większość dzieci w jego wieku, zawsze uważał święta za najpiękniejszy czas w roku. W domu panował wówczas prawdziwie wyjątkowy nastrój. Cała rodzina właśnie skończyła uroczysty obiad i każdy zaszył się w innej części domu, aby trochę odpocząć. Staś usadowił się na miękkim fotelu w salonie. Odetchnął głęboko i szczelnie otulił się kocem. Wpatrywał się w piękną, kolorową choinkę. Podziwiał błyszczące, świąteczne ozdoby w najróżniejszych kształtach. Na gałązkach wisiały iskrzące się śniegowe gwiazdki. Złote, pękate bombki z wizerunkiem renifera i wspaniałe, bardzo stare, drewniane dekoracje w kształcie sań, które w tym roku znalazł na strychu u babci. Drzewko mieniło się ciepłym, złotym blaskiem. Było cudowne. W drugiej części salonu ogień wesoło trzaskał w kominku. Polana żarzyły się, mieniąc czerwienią i pomarańczą. Staś pomyślał, że mógłby wpatrywać się w sam tylko ogień długimi godzinami. Było mu przyjemnie i błogo, a powieki zrobiły się ciężkie. Zaczęła otulać go przyjemna senność. Czuł się spokojnie i bezpiecznie. W powietrzu wyraźnie wyczuwalny był zapach korzennych przypraw, których mama Stasia dodawała do świątecznego piernika. Mieszał się on z aromatem świeżych mandarynek, choinki i delikatnym zapachem palonego w kominku drewna. Mieszanka ta przywodziła na myśl same radosne wspomnienia, które Staś przywoływał raz za razem w myślach pod przymkniętymi powiekami. Wkrótce zapadł w drzemkę.
Ze snu wybudził go śmiech rodziców i zapach deseru, który zawsze tego dnia przygotowywała mama. Karmelowy popcorn i gorąca czekolada. To połączenie było ulubioną przekąską Stasia. Rozbudzony zanurzył rękę w wielkiej misie z prażoną kukurydzą i wciągnął głęboko aromat kakaowego napoju. Deser obudził w nim nową energię. Nagle dostrzegł, że za oknem zaczyna padać śnieg. To niemożliwe, pomyślał. Nie widziałem już śniegu w święta od kilku lat. Podbiegł do okna i podziwiał piękny, zimowy krajobraz. Delikatne płatki śniegu wirowały w powietrzu, opadając na miasto. Dachy domów zaczęły pokrywać się białą warstewką zimowego puchu. Sypało coraz mocniej i mocniej. Na dworze powoli robiło się ciemno, więc w parku w oddali rozbłysły świąteczne światełka. Staś wyraźnie widział ławki pokryte coraz grubszą warstwą śniegu i skrzący puch pokrywający alejki, który mienił się srebrzyście w świetle parkowych latarni. Jutro z samego rana pójdę ulepić bałwana, pomyślał i poczuł budzącą się w nim ekscytację i radość. Wkrótce przy oknie zebrała się cała rodzina. Czas upływał i powoli zbliżała się pora snu. Staś zapragnął jeszcze przez chwilę pobawić się nową elektryczną kolejką, którą przyniósł mu święty Mikołaj. Tata stanowczo nalegał, aby pozwolił mu pomóc w jej rozkładaniu. Po chwili siedział na miękkich poduszkach, wpatrując się w jeżdżący na wspaniałej zimowej makiecie pociąg. Delikatny szum wagoników sunących po szynach i głos taty, który szeptał coś do mamy, podziałał na Stasia bardzo kojąco. Nagle znów trudno było mu utrzymać oczy otwarte i wkrótce spłynął na niego spokojny sen. Pod powiekami zdążył jeszcze zobaczyć bałwana, którego jutro ulepi w parku wraz z bratem, i pomyśleć, że znów miał wielkie szczęście doświadczyć prawdziwej magii świąt.
Młody elf wysiadł z sań i stanął przed niepozornym, wyglądającym na opuszczony budynkiem. Elf miał ze sobą niewielką torbę i miał rozpocząć swój pierwszy dzień pracy. Czekał na to bardzo długo i odliczał dni do momentu, aż dorośnie do wieku, w którym będzie mógł zacząć pracować w fabryce prezentów Świętego Mikołaja. Pomoc w przygotowaniu do świąt i bycie częścią zespołu, który przyczyniał się do radości tysięcy dzieci na całym świecie, od zawsze była jego największym marzeniem. Teraz, gdy nadszedł wreszcie ten dzień, w którym marzenie zaczynało się spełniać, czuł się podekscytowany, ale i zdenerwowany. Na pewno jestem w dobrym miejscu, pomyślał. Ta chatka wygląda, jakby zaraz miała się rozpaść. Nie zdążył jednak zrobić kroku, gdy drzwi otworzyły się z hukiem, a starszy elf z długą brodą i w zielonym, szpiczastym kapeluszu przywitał go radośnie i wciągnął do środka. Witaj, młody elfie. Będę dziś twoim przewodnikiem po fabryce prezentów. Kiedy poznasz każdy zakamarek tego miejsca, będziesz mógł rozpocząć nową pracę. Nie traćmy czasu. Zaczynajmy. Młody elf, nieco oszołomiony, rozejrzał się po imponującym wnętrzu fabryki. Nie mógł uwierzyć własnym oczom. Wokół rozpościerała się ogromna sala, przystrojona długimi, błyszczącymi łańcuchami i kolorowymi, migoczącymi lampkami. Salę wypełniały liczne stanowiska, na których pracowały w grupach inne elfy. Ich otoczenie przyozdabiały piękne, rosłe choinki ubrane w wymyślne ozdoby. Czego tam nie było? Czerwone i złote bombki w najróżniejszych wielkościach, delikatne aniołki, srebrzyste śniegowe gwiazdki. Każda z ozdób piękniejsza od drugiej. W powietrzu unosił się zapach piernika i dojrzałych mandarynek. Młody elf wciągnął mocno powietrze, delektując się tym aromatem. Poczuł także przyjemne ciepło, które zapewniały rozmieszczone w ścianach kominki i świece unoszące się w powietrzu i zastępujące lampy. Dawały one także delikatne, miękkie światło i sprawiały, że cienie elfów tańczyły na ścianach i tworzyły teatr, od którego ciężko było oderwać wzrok. Starszy elf pokazał młodemu sekcję katalogowania listów, w której pracownicy segregowali korespondencję według miejsca zamieszkania i pragnień dzieci. Następnie udali się do sekcji pakowania i adresowania podarunków, niemal zaplątując się w barwne wstążki i podziwiając wymyślne świąteczne wzory na papierze do pakowania prezentów.
Potem sekcja opieki nad reniferami. Młody elf obserwował, jak karmić i pielęgnować te wspaniałe zwierzęta, dzięki którym Mikołaj trafia do każdego zakątka na świecie. Nie mogło także zabraknąć sekcji konserwacji sań. Elfi mechanicy dbali o to, aby pojazd był przygotowany na najsroższe zimowe warunki. I oczywiście ogromna sekcja zwana manufakturą prezentów, gdzie powstają wszystkie wymarzone przez dzieci podarunki. Młody elf chłonął dźwięki świątecznych kolęd w tle, ciche rozmowy kolegów, zapach choinek i pomarańczy. Pomyślał, że fabryka jest jeszcze wspanialsza, niż sobie wyobrażał. Długi dzień dobiegał końca, pora więc było udać się na zasłużony odpoczynek. Elf wsiadł w swoje sanie i wrócił do domu, a przed snem z uśmiechem wspominał widok świętego Mikołaja, który roznosił kubki z gorącą czekoladą swoim pracującym przyjaciołom. Nie mógł się doczekać jutra, gdy wraz z nimi sprawi, że dzieci na całym świecie poczują się szczęśliwe. Wesołych świąt! Leśne święta. W magicznym lesie, gdzie świerki dotykały nieba, a ścieżki wyściełały miękkie dywaniki z mchu, mieszkały liczne zwierzęta. Nadchodzące dni były szczególne. Zbliżały się święta, a mieszkańcy lasu przygotowali się do obchodów tych wyjątkowych dni. Rudolf, miły jeleń o wielkich rogach i czerwonym nosie, był oficjalnym pomocnikiem świętego Mikołaja. Pilnie wysłuchał jego uwag i szykował się do rozdawania prezentów. Kompletował kolorowe podarki, rozświetlając las swoim przyjaznym uśmiechem. Zawsze, gdy Rudolf zaczynał swoją misję, był to sygnał, że przygotowania do świąt ruszają pełną parą. Zajączek Zbyszek, zwinny i energiczny, zabrał się za dekoracje. Wysokie drzewa zdobił kolorowymi światełkami, które migotały w ciemności niczym gwiazdy na niebie. Wiewiórka Basia zręcznie i sprawnie rozwieszała bombki na gałęziach, a jeż Jurek formował piękne śnieżne rzeźby w najróżniejszych kształtach. Ich białe bryły i lodowe piękno zdobiły gęsty las.
Najbardziej podekscytowany był miś Marcel, który miał zaszczyt znaleźć i umieścić w samym sercu zimowego lasu piękną, rozłożystą choinkę. Długo wybierał dorodne drzewko, a gdy postawił je na środku świątecznej polany, pozostałe zwierzęta biły mu brawo. Tak zachwycający był to widok. Sowa Sandra, mądra i roztropna, zajęła się przygotowaniem świątecznego wieczoru. Planowała leśne spotkanie, w którym wszyscy dzieliliby się opowieściami i wspólnie śpiewali kolędy. Każdego roku czekano na to wyjątkowe wydarzenie, które jednoczyło serca wszystkich mieszkańców lasu. Zwierzęta pracowały ramię w ramię, a ich wysiłki nie poszły na marne. W wigilijną noc, gdy gwiazdy błyszczały na niebie, leśne zwierzęta zebrały się wokół choinki udekorowanej bombkami, szyszkami i światełkami. Dumny Rudolf w imieniu świętego Mikołaja rozdawał prezenty, a wszystkie zwierzęta składały sobie życzenia. Po kolacji pełnej świątecznych przysmaków nie zabrakło dodatkowych atrakcji. Sowa Sandra opowiadała ciekawe, zimowe historie, zajączek Zbyszek tańczył z wiewiórką Basią, a miś Marcel śpiewał najgłośniej ze wszystkich przy akompaniamencie orkiestry leśnych ptaków. Wszyscy cieszyli się bliskością i magią leśnych świąt. Gdy nadszedł poranek, leśne zwierzęta obudziły się szczęśliwe i zadowolone. Cieszyły się podarkami otrzymanymi w wigilijny wieczór. Czuły jednak, że najważniejszym prezentem było to, co miały w sercach. Miłość, przyjaźń i wspomnienia z leśnych świąt. I tak każdej zimy leśne zwierzęta zbierały się, aby celebrować leśne święta i cieszyć się wspólnym czasem. Bo najważniejsze o tej porze roku było nie to, co znajduje się pod choinką, ale to, co jest w sercu każdego z nich. Dobroć, życzliwość i radość z bycia razem. Wesołych świąt!
Pierwsza gwiazdka. Na krańcu świata, gdzie dzień i noc tańczą w chłodzie polarnej zimy, lodowy krajobraz migotał w blasku zorzy polarnej. Śnieg skrzył się niczym miliony drobnych diamentów, a mroźne powietrze wypełniał delikatny szum fal łamiących lód. Wśród tej ciszy i piękna na małej krze mieszkał pingwin Przemek. Najmniejszy w swojej kolonii, ale o sercu tak ciepłym, że potrafił rozgrzać nawet najzimniejsze dni. W wigilię zimowego święta wszystkie pingwiny zebrały się w kręgu przy lodowej zatoce. Obchody gwiazdki były pełne śmiechu i radości. Dorosłe pingwiny opowiadały historie o dawnych czasach, a młode bawiły się, zjeżdżając po zamarzniętych zaspach śniegu. Przemek jednak czuł w sobie smutek. Gdy wszyscy szykowali się do wymiany darów, ryb, kolorowych muszli i kawałków bursztynu, on nie miał niczego, co mógłby podarować. Pingwin postanowił wyruszyć w samotną wędrówkę w poszukiwaniu odpowiedniego prezentu. Szedł przez białe pustkowia, gdzie śnieg chrupał pod jego łapkami, a powietrze pachniało świeżym lodem. W oddali widział lodowy las, grupę wysokich, zamarzniętych sopli, które wyglądały jak zaczarowane drzewa ozdobione gwiazdkami. W tym urokliwym miejscu Przemek znalazł ranną mewę. Jej skrzydło było złamane, a pióra pokryte lodem. Pomogę ci, powiedział cicho Przemek, ogrzewając ją ciepłem swojego ciała i delikatnie oczyszczając pióra ze śniegu. Mewa, otulona szczelnym uściskiem, powoli odzyskiwała siły. Pingwin nie wypuszczał jej ani na moment, choć zimno stawało się coraz dotkliwsze. Wiedział, że mewa liczy na jego pomoc i wsparcie. Otulił się więc szczelniej ciepłym szalikiem i znalazł schronienie w niewielkiej lodowej jamie. Gdy zapadł wieczór, pingwin usłyszał ciche dzwonienie. Wesołe dzwoneczki zwiastowały nadejście świąt. Nagle na niebie pojawiła się pierwsza gwiazdka. Jej blask wypełnił całą krainę ciepłym światłem, a mewa spojrzała na Przemka z wdzięcznością. Twoja dobroć zasługuje na coś wyjątkowego, powiedziała.
W tym momencie gwiazda zaczęła błyszczeć coraz jaśniej, a jej światło zstąpiło na ziemię. Przemek poczuł, jak jego małe łapki rozgrzewają się, a wokół niego pojawiają się prezenty. Kawałki lodu mieniące się wszystkimi kolorami tęczy, smaczne ryby i muszle z odległych mórz. Gdy wrócił do swoich braci, pingwiny były oszołomione widokiem tak niezwykłych darów. Kolonia zebrała się przy zatoce, gdzie wszystkie pingwiny trzymały się blisko siebie, by zapewnić sobie nawzajem ciepło i bliskość. Śpiewały radosne kolędy, a ich głosy odbijały się echem od lodowych sopli. W samym środku kręgu stał Przemek. Nie jako najmniejszy pingwin, ale jako ten, który przypomniał wszystkim, że gwiazdka to nie czas na liczenie darów, ale dzielenie się sercem. Jeśli sam nic nie masz, podaruj troskę, czas lub miłość innym. Wtedy zyskasz to, czego nie można kupić. Satysfakcję, radość i wdzięczność. Ten dzień sprawił, że Przemek stał się symbolem świątecznego ducha w swojej kolonii, a jego historia opowiadana była przy okazji gwiazdkowych obchodów, by przypominać, że największym bogactwem jest dobroć i życzliwość. Wesołych świąt! Zimowy poranek. Słońce powoli pojawiało się na niebie. Wraz z jego pierwszymi promieniami z nocnego mroku wynurzały się ośnieżone drzewa. Otulone białym puchem sosny, lipy i dęby stanowiły zapierający dech w piersiach zimowy krajobraz. Ze snu budziły się powoli leśne zwierzęta. Skulona pod rozłożystym drzewem sarna podnosiła się na smukłych nogach i otrząsnęła z drobinek śniegu, które osiadły na jej futrze. Rudowłosy lis wysunął głowę ze swojej przytulnej norki i wzdrygnął się, wciągając głęboko ostre, zimowe powietrze. Małe wiewiórki szalały radośnie między gałęziami, strącając śnieg na przeciągającego się, zaspanego jeszcze zająca. Tylko jeż nadal drzemał spokojnie pod stertą gałązek i liści, ani myśląc wychodzić na zewnątrz. Las, skąpany w świeżym śniegu, budził się do życia. Biała, puchowa kołderka skrzyła się w promieniach wschodzącego coraz wyżej słońca.
Po chwili na obrzeżach przestronnej, leśnej polany pojawił się nowy gość. To renifer Stefan, radośnie pisnęła sarenka. Dawno cię nie widzieliśmy. Gdzie się podziewałeś? Miałem trochę roboty na kole podbiegunowym, potem latałem to tu, to tam. Jednak jestem już z powrotem i bardzo się cieszę, że wszystkich was widzę. Uściskom i okrzykom radości nie było końca. Stęsknione zwierzęta postanowiły spędzić ten dzień wspólnie i ponieważ pogoda była nader sprzyjająca, ulepić bałwana. Prace szybko się rozpoczęły. Stefan metodycznie i spokojnie toczył pierwszą, największą śnieżną kulę. Czuł na swoim grzbiecie opadające raz za razem drobne płatki śniegu, które szybko rozpuszczały się pod wpływem mocnych promieni słońca. Oddychał powoli i głęboko, wciągając do płuc ożywcze, leśne powietrze. Zapach przesycony był aromatem żywicy i igliwia. Czuł, jak powietrze przechodzi powoli przez jego nos, gardło, pierś aż do brzucha. Wydychał je powoli i dzielnie toczył białą kulę. Tworzenie średniej kuli przypadło zającowi. Zabrał się za swoją pracę ochoczo i postanowił, że będzie toczył ją slalomem między drzewami. Mijając kolejne pnie, przypatrywał się otaczającej go przyrodzie. Raz po raz zachwycał się błyszczącymi liśćmi ostrokrzewu, skrzącej niczym lustro tafli lodu na pobliskim niewielkim stawie i ptakom latającym między gałęziami w poszukiwaniu pożywienia. Ani się obejrzał, a kula była gotowa. Trzecią, najmniejszą kulę lepiła wiewiórka. Skupiona na swojej pracy, czuła, jak jej małe łapki dotykają zimnego, delikatnego śniegu. Koncentrowała się na przemian, na tym uczuciu i na doznaniu rozgrzewającego ciepła, kiedy chuchała na zmarznięte pazurki. Raz zimna kula, raz przyjemne ciepło ogrzewanych dłoni. Jej uszu dobiegł dźwięk skrzypiących w śniegu kroków leśnych towarzyszy.
Kiedy korpus był już gotowy, lis przyniósł gałęzie, które posłużyły za ręce bałwana. Sarenka oddała jedną ze swoich marchewek, która szybko stała się nosem jegomościa, a sikorki przyniosły w dziobkach zmarznięte owoce jarzębiny, z których Stefan stworzył piękny uśmiech. Po chwili bałwan był już gotowy, a wszystkie zwierzęta zebrały się wokół, aby go podziwiać. Zmęczone, ale szczęśliwe, ułożyły się wokół, aby nieco odpocząć. Renifer Stefan spojrzał z góry na roześmiane towarzystwo i odetchnął głęboko. Był spokojny i czuł się bezpiecznie wśród swoich najbliższych przyjaciół. Obdarzając każdego swoim uśmiechem, pomyślał: dobrze być znów w domu, i przymknął oczy, napawając się ciepłem słońca, które rozchodziło się przyjemnie po całym jego ciele. Jeśli szukasz więcej bajek i nagrań relaksacyjnych dla dzieci, subskrybuj kanał Pokój Spokój i wciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać informacje o nowych materiałach.